Prawda, ludzie patrzą, byś się pospieszyła trochę. Przecież widzowie już tutaj ziewają. Ja widziałem, musiałem kilku chusteczkę podawać, bo aż łzy im z oczu z ludy ciekły.
Dzień dobry, zapraszamy Was na mały obchód z naszymi królikami i przygotowania do zimy z nimi w rolach głównych.
Nie, nie. Niestety sernik w niczym nam nie pomógł.
<laughs> Aha.
Jest źle albo bardzo źle, ciapa wszędzie taka.
Ciapa wszędzie.
Myśleliśmy, że na szczęśliwy dzień z sernikiem wpłynie na pogodę. Niestety nie.
Tak, ale dzisiaj obudziłam się, jedno oko otwieram, śnieg padało.
Ale przynajmniej zimno nie jest. No.
Dobra, nieważne, trzeba maluchy karmić, bo...
Ja tam szybko powiem. Widzicie tamten worek? Tamten worek to jest specjalnie tak zrobione, bo szczeniaki są już luzem puszczane na dużą część dnia i my wszystkie rzeczy tam, gdzie nie chcemy, żeby wchodziły, to musimy właśnie w ten sposób zabezpieczać.
Aha.
Także jest trochę Angelo Burdello, ale u nas to wiadoma sprawa.
Wiecie co, teraz...
Najważniejsze, że zwierzęta mają czysto.
Ciężko powiedzieć, czy to jest Angelo Burdello, no jest ciapa, no wiecie co, tak jest mokro, że...
Człowiek chodzi cały czas w tym samym miejscu, raz, drugi, trzeci, no to jak ma być?
No dokładnie. Tak. Dzisiaj mamy misję pod tytułem woda. O co chodzi z tą wodą? Już dzisiaj w nocy zapowiadają minusowe temperatury, więc już wam pokazuję. Widzicie, o, nawet wody nie ma, już się skończyło.
Malutko, malutko tylko wody lejemy, ale będziemy to zmieniać.
Ale to nie o to chodzi. Musimy właśnie zamontować tutaj takie miseczki. Nie wiem, czy pamiętacie, w zeszłym roku mieliśmy takie miseczki nakładane, a zresztą jak je wyciągnę zaraz, to wam pokażę, o co chodzi dokładnie. A, już najpierw karmimy.
Ale najpierw karmimy, nie?
O, marcheweczka. Tu masz tutaj troszeczkę kapustki.
Na bąki. Ale będą pierdzieć po nocy?
Tak. <laughs> Tak.
Będziemy tylko słyszeć. Brr, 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 brr.
<laughs> Dokładnie.
Że my nie zaśniemy.
Czym my karmimy? No już tam nieraz wam wspominaliśmy. Mamy taką mieszankę, którą robimy. Azja, zostaw, to jest dla króliczków. Mieszankę, nie wiem, czy wam już tam wspominaliśmy. To jest owies, jęczmień i troszkę pszenicy. Natomiast chcemy dokupić kukurydzy i kukurydzy im tak samo podawać. Oczywiście też w ciągu roku też podajemy takie resztki, co z domu mamy, obierzynki. O, tu mi jeszcze zostało trochę kapustki, jak widzicie, białej i marcheweczkę. O.
Jak oczywiście macie duże gospodarstwa, no to warto posadzić na przykład marchewkę albo buraki pastewne, właśnie żebyście nie mieli problemu z wodą, jak wam zamarza zimą. My akurat no, nie mieliśmy takiej możliwości w tym roku zrobienia, dlatego no, jest to pewne rozwiązanie i duże ułatwienie dla tych, co mają.
Tak, dla tych, co mają, na pewno. Nie musicie dawać po prostu wody, wymieniać tych zamrożonych
Tak. O, tutaj akurat na dole jeszcze, tutaj na dole są jeszcze dwie panny.
na wydaniu.
Na wydaniu. Pamiętajcie, żebyście nie łączyli nigdy samców. Samce się pogryzą, wykastrują się, a dziewczyny żyją w symbiozie.
A kto tu przyszedł do nas?
A to kto przyszedł? Jakiś ty brudny!
<laughs> Ależ ty uwalony.
Aleś ty uwalony. Thanos, zostaw kapustkę. To nie jest dla ciebie kapustka. O Jezus, Thanosku, my cię bardzo kochamy, ale idź, brudasie. Ech. Niestety ja jestem kurdupel, muszę mieć taki stołeczek, żeby tu wchodzić na górę.
I to straszne. Powiem wam, że najgorzej żyć z kurduplami.
<laughs> Co ty nie powiesz? Poczekaj, gdzie jest moje wiaderko? Tutaj.
Ty tutaj się śmiejesz, kurde, a mi garb przez ciebie wyrósł od tego całowania do dołu.
O, dobrze, że od całowania, nie od czego innego.
Ile razy ja z czoła dostałem w zęby, nachylam się do niej, ona do góry na mnie i po zębach.
I tak, i łup. <laughs> Dobra, ty dostałeś, ty dostałeś, ty dostałeś. Tutaj apartament wolny. Dobra, przechodzimy dalej. Ojejciu. O, teraz wam powiem taką małą ciekawostkę. Mam nadzieję, że jesteście po obiedzie. Wyobraźcie sobie, że króliki, ich przewód pokarmowy, to znaczy nie, jelita mają aż do 5 metrów długości. To jest dziesięciokrotność długości ich masy ciała.
Prawie 3 Marciny.
Prawie 3 Marciny. I niestety wieczorami, w takich nocnych godzinach, jest takie, no nie perpetuum mobile, ale wyjadają one swoje odchody. Dlaczego one to robią? Bo jako roślino...
Poczekaj, siano.
Dlaczego one to robią? Bo jako roślinożercy nie są w stanie pozyskać witaminy B12 znikąd, prawda? Więc w nocnych godzinach, jak nikt ich nie podgląda, nikt ich nie widzi, wyjadają swój kał. I to różnie jest. Niektóre króliki aż do 40% z kału pozyskują resztki jakieś tam te swoje tam pokarmowe, czy też witaminy, które, no bo w jelicie ślepym to wszystko fermentuje i później powoduje to, że jak one pozyskują ten kał ponownie, pomaga im to w trawieniu i uzyskaniu witaminy B12. Więc tak jak mówiłam, niektóre aż do 40%, inne do 10%. Jest to różnie, naprawdę.
No.
Czyli tak można powiedzieć śmiało, że takie gównojedce trochę są.
No takie gówno jedzę, mam nadzieję, że nie jecie akurat w tym momencie, jak ja wam takie rzeczy opowiadam.
<laughs> Powiem wam, że to pewnie wielu z was to nie brzydzi, zdajemy sobie sprawę przecież na czym to wygląda.
Tak.
Nas na początku tak trochę dziwnie, ale bardzo szybko się z tym oswoiliśmy i kubki nie są śmierdzące króliczków, nie są też takie, wiecie, jak ludzkie, to nie jest to samo, no.
Tak, i bardzo, i fajny nawóz, bo możecie go od razu na grządki stosować. Nie jest on tak jak kurzy, ostry, nie musi się przegryzać. Musimy, kochanie, w ogóle, wiesz co, pojechać po siano do naszego Mirusia, bo się, no niestety, wiecie co, były takie zawieruchy i zakryliśmy wszystko, ale tak dymało, gdzie to jest ziarno, że porwało nam.
Także porwało nam folię. Drzewa dzisiejszej nocy to tak ganiały i to we wszystkich kierunkach, no taki, no być może troszkę więcej im tam dać, czy nie?
No. Cały kubek.
Aha.
Fajne, o, tak a propos jeszcze żywienia, pokaż tutaj to karmidełko. Widzicie? Fajne są niby te karmidełka, tylko akurat w tych klatkach ja mam podnoszone podłogi, więc no nie, ciężko mi później tą podłogę podnieść, dlatego jedzą na kaflach.
Ciężko to jest z nami.
A czekaj, gdzie ja? A wam kafle zabrałam, kochane króliki. A nie, wy macie tutaj, co ja?
Nie, nie, one nie mają akurat.
Tak, <laughs> no właśnie, w większości macie tutaj.
W większości mają kafle.
I dlatego kafle stosuję, ponieważ jak podnoszę tą podłogę, czyszczę, to mi to przeszkadza, ale fajne to jest. W tych dużych klatkach by nam się, kochanie, przydało, wiesz?
Mamy jeszcze kilka takich niezamontowanych, pewnie.
Tak? A, Tanosku, a co ty tutaj, rybciu, szukasz?
Z dwa albo trzy może. Brudny Tanosek.
Jakiś ty uwalony, ty buziaczka, ale ja nie chcę się z tobą całować, ty brudny jesteś.
No. Trzeba, bo powiem wam, że ziemia się rozmokła i one teraz jak wariaty na te karczowniki polują.
Fuj. Ty gamoniu jeden sakramencki.
No, nasz pulpeciku.
Gamoń jesteś, nie?
<laughs> Pulpecik kochany.
Gamoń. Dobra. Ajajcia.
I na samym dole jeszcze.
No zima, zima, zima. O. Dobra.
To sam jest?
Tak, tak.
Ładniusi, co? Popatrzcie, taki... Popatrz, Klaudia, no jak Nowozeland, tylko czarny.
No, powiem ci, że tak. Te uszy, te uszki, te uszka, no.
Ładny jest. Uszy ma, no.
No, faktycznie. Jeszcze co? Kapustka.
I po mamie kolor ma, ale uszy po Nowozelandzie, po tacie.
Tak. Tak, tak, no. Dobra, ten na górze już był, bo nie pamiętam.
Tak, na samej górze był.
Ten był.
Ten, był.
No. Wiecie co, wodę, najpierw ja daję jedzenie, a woda będzie za chwilę.
Ale ciapa, ale ciapa.
No, ręce marzną.
No ja nie marznę akurat, bo ja mam super, no brudne są, no bo się pracuje. Super fajne rękawiczki. Masz tutaj obok, a tam ci ziarno dam.
Mi ciężko by było takie rękawiczki, bo jest sobie, jak czasami coś muszę tutaj podkorygować, to taka rękawiczka to niewygodna.
Tak? Aha. Ja rozumiem, ale wiecie co, te rękawiczki naprawdę rewelacja, rewelka. Ciepłe, odporne tutaj troszeczkę na wodę. No tak tyci, ja nie mówię, że one nie są przemakalne, ale ułatwiają pracę. Dobra. Poczekaj, kochana. O, tutaj też jest taka jedna z naszych starszych samic. Tutaj ta panna.
To już nie jest panna.
Jak? Aha, to już nie jest panna, tak? To już jest kobieta.
Tak.
Proszę bardzo. Proszę.
Dziękuję, mamo. Bo u nas przede wszystkim liczy się kultura.
Tak.
Kultura i jeszcze raz kultura.
Kultura jeszcze raz, kultura. Te piski to słuchajcie, to nic się wielkiego nie dzieje.
To szczeniaki.
Po prostu szczeniaczki u nas chcą wyjść do nas, do nas i do nas, tylko...
Biją się. My zaraz je wypuścimy, ale wiecie, chcemy robotę zrobić, bo żeby się strasznie pod nogami nie plątały.
A ty masz czyściutko.
Jak dwie rzeczy mamy do roboty albo trzy naraz, to już jeszcze, czyli kręcenie, karmienie i jeszcze patrzenie, gdzie szczeniak ci akurat pod nogę włazi, to troszkę za dużo.
No. Tak, troszkę za dużo.
To jest Kalifornia.
Tak, i to jest, widzicie jeszcze te, może tatuaże.
Ale chyba jeszcze coś tam jest w uchu.
Widać ma jeszcze? Nie, jeszcze coś tam jest. Ile ona ma, kochanie?
No, ponad rok na pewno.
No, dasz radę tutaj wejść?
Półtora. No jedz, jedz, jedz. Nie krępuj się, no.
No jedz, no co, no. No wiesz co, jakby tobie ktoś do talerza patrzył, to byłbyś zadowolony?
To ja na nią patrzę jak na kotleta. I ona o tym wie. Cie, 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 cie. Małe gnoj to no i to już koniec, co? Popatrzcie, popatrzcie.
Czemu takie...
Do panci idźcie, bo ja tu się nie mam jak ruszać.
No, chodźcie, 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 siusiaczki. No takie piski były, taka histeria. No oj, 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 oj. O Jezu, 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 aj, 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 a ktoś mnie drapnął.
Popatrzcie. Aj, ej, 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 ej.
Kto mnie tutaj podrapał? Który, czemu ty mnie, chłopaku, drapiesz? Czemu mnie podrapałeś? No, o, ale opancia oberwała.
Piękne.
Ojejciu, no chodź, chłopaku, ale nie, marcheweczki proszę mi nie wyjadać. Nie, wy dostajecie marcheweczkę w mięsku. No, no co? Chłopaku?
Widzicie, już pieski przy kurkach sobie chodzą.
Chłopaczku? No nie, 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 nie.
Widziały już owieczki, kozy, Socjalizują się z Ambrem i z Thanosem, także no nie są głupie. Już kilka niestety dostało prądem z siatki elektrycznej,
Ale to też się na pewno nauczy.
ale to je nauczy, że do elektryków się nie podchodzi, to też jest dobry ten.
Uważaj.
Nie mamy ustawione na bardzo mocno, także no to taka raczej lekcja dla nich niż coś bolesnego, ale popiszczały sobie.
W tym momencie mamy tutaj jeszcze trochę lokatorów, ale myślę, że do końca nie, do końca miesiąca nie, ale do końca grudnia chciałabym, żeby to całe tutaj, widzicie, to przedszkole było puste.
Nie wiem, czy się uda, bo tu jest jeszcze kilka takich małych.
Ale to wiesz co, ale przeniesiemy wtedy je tam.
To może całe, to więcej dawaj, bo tam jest więcej, chyba 3 są.
Przeniesiemy je tam do tam.
A tam mamy tyle miejsca? Będziemy mieli.
Tam są dwie klatki wolne, no i mówię, no, a sianko, widzicie, gadam z wami i zapominam.
No, smacznego.
<laughs> Dzięki, tato.
Pamiętajcie potem, żeby pyski umyć. No. Jedną wam dam marcheweczkę i wam wystarczy. Wiem, że to za mało na takie towarzystwo.
Ale trzeba kupić, musimy kupić teraz większą ilość jego.
No. Myśmy mieliśmy takie miejsce na stacji, że takie, wiecie, nie odpadowe, normalne marchewki, tylko brzydkie sprzedawali, wiecie, takie co sklepy nie kupują.
Tak, to jest chyba 10-kilowe worki były, czy więcej?
Tak.
Jakoś tak.
I w dobrej cenie i ten, ale coś w tym roku nie za bardzo.
Nie, kochanie, trzeba pojechać, bo teraz dopiero jest taki okres, że myślę, że mogą mieć.
Marchew.
A, tak przy okazji, jak tu jesteśmy, zobaczcie, po 2 latach użytkowania przez króliki klatki Marcina, które zbudował. Jak ich nie widzieliście, to odsyłamy was do filmu, no naprawdę starał się i widać, że po prostu, zobaczcie, nic się z nimi nie dzieje. Poza tym, że tylko obgryzione są w środku przez króliki, no ale to normalka. Ale z zewnątrz wszystkie drewno, wszystko naprawdę daje radę, nic tutaj, drzwiczki się ani nie obsunęły, ani nic.
Daję radę.
Natomiast chciałam wam dla porównania pokazać jedną klatkę, no, którą tak naprawialiśmy. To była taka samoróba, takich różnych części, co tutaj króliki zrobiły. <laughs> No panny, nie wiem, były tak zdesperowane do wyjścia chyba, albo deska, no, oczywiście śmieję się, deska musiała być jakaś stara, już przegnita. No i tutaj musimy tą dziurę naprawić, ale pan...
Deska była dobra, kochana.
No to co się stało?
Zżarły ją.
Zżarły ją?
Ona, popatrz.
Coś ty?
Widzisz, popatrz, to jest obgryzane.
No to tak obgryzone jest.
Muszę naprawić, trochę wstyd, ale ciągle coś, wiecie, to już...
Ja muszę naprawić. A, tutaj w ogóle jest ta panna. Pamiętacie, jak były maluszki, że miała czarne oczy. Białe z czarnymi oczami. I zobaczcie ją teraz. Biały królik z czarnymi oczami. Musieliśmy przed sekundą przerwać kamerowanie, bo oczywiście dostawca przyjechał do nas z paczuszkami. I zobaczcie, ile tego mamy! A co to będzie?
Prezenty!
Prezenty. To wam pokażemy w następnym odcinku.
Coś... Tak jest, coś naprawdę, naprawdę superanckiego, z czego się bardzo cieszymy, wszystko powiemy, co i jak.
<laughs> Tak.
Ale jest to niesamowita jakby dla nas ulga i prezent od pewnej firmy.
No, ale to będzie później.
<laughs> Tak jest. Dobra.
Znalazłam swój magiczny pojemniczek, który widzicie, jeszcze takie butelki kiedyś używaliśmy, ale wydaje mi się, że one najmniej wygodne są z tego wszystkiego.
Mniej wygodne.
No a tutaj, tak jak mówiłam, miseczki i te uchwyty do nich.
Uchwyty.
No. Wiecie co, jakbym miseczki brała, może na drugi raz, może bym większe wzięła troszeczkę, bo tam są różne rozmiary.
Ale z drugiej strony zamarzają i tak, co nie?
Tak, tak.
Więc to one nie zdążą na ogół tej wody i tak wypić i później zamarznięte, więc to tak na dwoje babka wróżyła, nie?
No,
Czy warto, czy nie warto.
dokładnie, dokładnie. Dobra, wiecie co, ja teraz będę powoli to wszystko montować. Znaczy powoli, postaram się jak najszybciej, bo zimno jest pieruńsko. Widzicie, ja w rękawiczkach, Marcin biedny kamerę trzyma, to mu tam ręce odpadają. Trochę to takie jest, no zabawa.
Teraz biedny, ale jak ujęcie będzie złe, to później opierdziel.
O, ależ to oczywiście. No a co ty myślisz?
Wiecie, jaka ona jest wymagająca, pani Jezyse?
<laughs> O, dobra, czekaj, wiesz co? Chyba tutaj, co? No, czekaj, wiecie co, ja muszę sprawdzić.
Może być. Tak, żeby w siano nie wpadało, nie?
No właśnie, wydaje mi się, że chyba będzie okej.
Shit, wiedziałam, że tak będzie. Wiedziałam, że tak będzie. Śrubka.
No to już.
No.
No to po temacie masz.
Holender. Dobra. Wiecie co? Właśnie.
Dobrze, idziemy. To.
Dobra, biorę inną śrubkę i muszę rękawiczki zdjąć, bo to jest taka praca.
Może ja to będę robił, co?
Nie, no już, kochanie, już, wiesz to. Wiem, jedną śrubkę, podaruj mi tą śrubkę, znajdę jak wyschnie.
Mhm. Na pewno.
Chyba, że kury będą potrzebowały trochę żelaza.
Tak mi się wydaje.
Dobra. Dobra, już jest nakręcone.
I fajne to jest w tym wszystkim to, że później na następny dzień ją wybieramy, uderzamy gdzieś o drewienko, wypada lód i daje świeżą wodę. A rozmrożenie tych z dzyndzlami pojemników jest dosyć problematyczne.
Wiesz co, tak ona dziwnie tak opada, Holender.
Nie wiem, może odwrotnie powinieneś to zrobić tym.
No wiesz co, właśnie, spróbuj.
No.
<laughs> Dobra, wiecie co? Tak to jest.
La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been wrapping presents for you. I've been hanging marbles on the
Sezon zimowy uważam za rozpoczęty. Widzicie, wszystkie poidełka zmienione. Te w tym momencie, te letnie, wiosenne idą do domu do czyszczenia i na półkę.
A teraz co? Uzbroić się w cierpliwość i czekamy do kolejnego sezonu. A teraz idziemy do domu na herbatę, bo tak zmarzam. Prawdopodobnie mój kulfon jest czerwony jak malina albo jak pomidor. Jestem cała zmarznięta i <laughs> idę się ogrzać. Dziękujemy Wam dzisiaj za uwagę i co? Widzimy się w kolejnym odcinku, który będzie w poniedziałek. Właśnie, w poniedziałek i będzie niespodzianka. No. Hej, na razie, pa! O, patrzcie, jak nie mam palce. O, nie czuję. Dobra, lecę, pa! Przynajmniej mogę się zagrzać, ciepła woda. Ach, widzicie, tak zmarzłam, że nawet czapki nie zdejmuję.
Klaudia! Klaudia, co robisz? Klaudia, nie wiem, ja poważnie nie wiem, co robisz.
Coś, czego ty bardzo rzadko robisz. Coś, co powinieneś się oswoić z tym, jak mycie garów, wiesz, to nie, że tylko nasza...
Uprawianie seksu.
<laughs> Nie skomentuję.
Ja tylko pamiętam o dwóch czynnościach. Czy prawdziwy mężczyzna powinien A. Wyspać się, B. Być najedzony, C. Zadowolony.
Jeszcze raz, bo wiesz co, zgubiłam się, co?
Zadowolony.
<laughs> A gdzie ja jestem w tym wszystkim?
To nie ma znaczenia, przecież nie jesteś mężczyzną.
No nie no, ale no wiesz, chyba też powinieneś coś zrobić jako mężczyzna, coś dla mnie.
Robię.
No.
Nie biję cię.
<gasps> Wow!
To mało. W tych czasach, widzicie, to jest mało. Mało. Biedni faceci. Biedne żuczki.
Biedny, biedny.
Bardzo wam współczuję, drodzy współwidzowie płci męskiej.
Solidaryzujesz się.
<laughs> Solidaryzuję się z każdym plemnikiem.
Dobra, już bez jaj. Naprawdę, kończymy.
Tak jest.
<laughs> Na razie, pa!
Trzymajcie się.